Witam panowie i, i pani. I jeszcze jedna taka drobniczka, którą chciałem pokazać. Przykładowo mam w tej balustradzie te profile dziesięć na czterdzieści, trzy sztuki i ten jeden czterdzieści na dwadzieścia. Wszystkie jest pod jednym kątem, tak? I przykładowo projektant mi to powynosił, tak? Osobnymi elementami. To, tu jest trzydzieści sześć i pół i te profile jakoby też osobnymi elementami. Tylko że ja tego nie robię osobnymi elementami, a robię to w ten sposób, że zakładam sobie od razu wszystkie cztery profile, odznaczam sobie od tego czubka, od ostrego kąta rozmiar docelowy, ustawiam się od razu do piły, do kreski i przecinam od razu wszystkie na raz. I co wychodzi, bo już tu mam pociętych tych takich cztery elementy i oni mi wychodzą dokładnie jednakowego rozmiaru. I co jeszcze jest dobre w tym wszystkim, tu mam na przykład sto dziewiętnaście i trzy i ten czterdzieści na dwadzieścia, który to mam tak samo, mało tego, że jest jednakowy kąt i ten sam rozmiar. I całkiem fajnie przy tym pracuje się, bo jak docinam wszystkie cztery na raz, to jestem pewien, nawet jak machnąłem sobie gdzieś tam, nie wiem, plus minus milimetr, to i tak i tak dostanę wszystkie cztery elementy jednakowe. I jak wsadzę ich pomiędzy te profile, to ten milimetr, który na przykład machnąłem się w plus albo w minus, i tak i tak rozciągnę się, rozłożę na, na wszystkich elementach. Nie będzie tam skakało przy układaniu, że ten będzie krótszy, ten dłuższy albo jeszcze coś. Wszystkie dokładnie będą jednego rozmiaru. I te, i te. Także taka drobniczka, ale może komuś przyda się. Hejka, pozdrawiam.